Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj mam dla Was przepis na kolejny likier świąteczny. Na moim kanale znajdziecie już sporo przepisów na świąteczne alkohole, także kto jeszcze nie widział tego, zapraszam w opisie filmiku. Zostawię Wam link do tamtych odcinków. Na dzisiaj robimy likier świąteczny czekoladowy z taką piernikową nutą. Chodźcie zobaczyć, jak bardzo łatwo go zrobić. Do zrobienia tego likieru będziecie potrzebowali 100 gramów czekolady. Najlepiej, żeby to była taka gorzka czekolada deserowa z zawartością czekolady minimum 50%. W rondelku w kąpieli wodnej rozpuszczamy naszą czekoladę. Dodajemy 2-3 łyżeczki przyprawy do piernika. Zwróćcie uwagę, żeby w składzie były te przyprawy, które lubicie. Uwielbiam przyprawy do piernika, ale lubię takie, które mają mniejszą zawartość goździków. Najczęściej, tak jak w tym przypadku, robię własną przyprawę do piernika. Jak zrobić przyprawę do piernika mam już na swoim blogu, także jeżeli macie ochotę zrobić swoją przyprawę do piernika, to w opisie tego filmiku zostawię Wam link. Do rozpuszczonej czekolady wymieszanej z przyprawami dodaję cukier puder. Osobiście nie lubię przesłodzonych likierów, dodaję więc pół szklanki cukru pudru. Jeżeli lubicie bardziej słodkie alkohole, to dodajcie po prostu tego cukru pudru trochę więcej. Żeby wszystko mi się ładnie wymieszało, wlewam cienkim strumieniem śmietanę kremówkę. Śmietanę wlewajcie cienkim strumieniem, żeby Wam się nic nie zwarzyło i żeby czekolada się dobrze wymieszała. Żeby podbić smak czekolady, warto dodać szczyptę soli. Pozostało nam już tylko wymieszać to wszystko z alkoholem. Na te proporcje dodaję 200 ml wódki. Jeżeli lubicie, możecie wódkę wymieszać pół na pół z whisky. No i pozostało nam teraz tylko wszystko przelać do buteleczek. Likier jest gotowy zaraz po przygotowaniu, także możecie go zrobić nawet na ostatnią chwilę.
Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes. And I want it all from the lights to the mistletoe.
Taki likier będzie też świetnym pomysłem na prezent, więc wystarczy tylko taką buteleczkę ładnie udekorować i komuś podarować.
Tell me One thing, is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I
Taki likier jest gotowy właściwie zaraz po przygotowaniu, więc wystarczy go lekko schłodzić i już można podawać. Jest lekko gęsty, przez to, że dodaliśmy tutaj całą tabliczkę czekolady, a w smaku bardzo dobry.
wanna be close to you.
<laughs> Na kanale znajdziecie u mnie również przepisy na przykład na likier kukułkowy, na likier solony karmel, który bardzo lubiliście w poprzednim sezonie. Także słuchajcie, no w opisie tego filmiku zostawię Wam przepisy na pozostałe likiery i działajcie! <laughs> Do zobaczenia, do jutra.
Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes.